To pierwsze takie forum w Zielonej Górze. Przedsiębiorcy, naukowcy oraz wolni strzelcy, którzy kreują różne nowatorskie rozwiązania w jednej sali. To realne zetknięcie się innowacyjnej, kreatywnej myśli z biznesem, a tylko w taki sposób udaje się wcielić w życie pomysły, z których korzystamy na co dzień.
Forum jest formą zebrania potencjału kreatywnego, który jest w naszym województwie, przedstawienia go, powiązania instytucji, osób funkcjonujących w tym sektorze, przedstawienia potencjału, który w tych osobach jest, wskazania możliwości rozwiązań problemów, z którymi się przemysł kreatywny na co dzień boryka.
G P S, wirtualna rzeczywistość, przechowywanie danych w chmurze. Niegdyś tylko pomysły, dziś realne zadania. W Zielonej Górze funkcjonuje kilkanaście firm, które mogą pochwalić się stworzeniem innowacyjnych koncepcji, ale brakuje im zaplecza finansowego. Forum pomaga nawiązać takie kontakty.
To nie jest forum kreatywne, forum przemysłu kreatywnego. Przemysł zakłada, że jest jakiś inwestor, że jest kapitał. Jak jeżeli jest inwestor i kapitał, no to oczywiście liczy na jakąś, na jakiś zwrot tego kapitału, tak? Także y, to ma rozwinąć ten biznes.
Pierwsze Zielonogórskie Forum Przemysłów Kreatywnych otworzyło wystąpienie gościa specjalnego. Ewa Minge, światowej sławy projektantka nie tylko w branży modowej, podkreślała, że w dzisiejszym świecie pojęcie technologii i sztuki idzie w parze. Biorąc pod uwagę te dwa zagadnienia, można osiągnąć sukces.
W każdym elemencie e, życia, który nas otacza, są dwie, dwa składniki. I sztuka, i technologia. I guzik jest sztuką, i ołówek jest sztuką. Wszystko zależy też od tego, jaką przyłożymy do tego technologię. Możemy to bardziej wykreować bądź mniej wykreować.
To potwierdzają wystawcy, którzy prezentują się na forum. Przecież nowoczesne designerskie meble to tak naprawdę połączenie sztuki i technologii. Podobnie jest z muzyką. Artysta tworzy teksty piosenek i śpiewa, a całym wydawnictwem, czyli technologicznym podejściem do tematu zajmują się wytwórnie. Tak działa Zielonogórskie Winylowo.
Żeby płyta powstała, to najpierw trzeba mieć artystę, najpierw ten artysta musi nagrać materiał w studio, czyli musi inżynier dźwięku nad tym czuwać. Później tą płytę wydajemy i tłoczymy ją, czyli tam jest następny proces technologiczny. Później robimy całą promocję, czyli to jest praca dla grafika, dla filmowców, żeby teledysk nagrać. Później robimy bookingi na koncerty, czyli tutaj włączają się też właściciele klubów i różne osoby, które organizują takie imprezy.
Pierwsze Zielonogórskie Forum Przemysłów Kreatywnych to wydarzenie dwudniowe. Zainteresowani powinni odwiedzić Centrum Przyrodnicze przy ulicy Dąbrowskiego.